Przed nami najładniejsza akcja tego meczu.
Cóż, byli częściej przy piłce, ale nie potrafili znaleźć drogi do bramki. Dobrze opanowali środek boiska, było kilka groźnych zagrań, ale to właściwie wszystko w tym meczu.
Włodku, bardzo było mi miło komentować ten mecz wspólnie z tobą. Dziękuję. I to już wszystko. Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo.